Witam Was wszystkich na moim kanale, ja jestem Madz i dzisiaj chciałem się pochwalić, że zupgrade'owałem swojego Xboxa. Tak, dobrze słyszeliście, zupgrade'owałem oczywiście swój komputer. A że Microsoft lubi nazywać teraz wszystkie urządzenia elektroniczne Xboxem, więc postanowiłem zupgrade'ować swojego Xboxa, żeby mi dłużej służył i zupgrade'owałem swoją kartę graficzną w komputerze. Do tej pory byłem użytkownikiem karty Nvidia R T X trzydzieści siedemdziesiąt. To była karta, której używałem przez parę ostatnich lat, dwa lata z hakiem. Zakupiłem sobie teraz A M D, kartę od A M D R X cztery siedem tysięcy osiemset X T. Całkiem fajna karta i zaraz o niej poopowiadam. Zresztą w ogóle przesiadka z A M D na przepraszam, z R, z Nvidia na A M D też jest ciekawa, bo dawno nie używałem karty od A M D, chyba ostatnią kartę od A M D, którą miałem, musiało to być chyba z dziesięć lat temu. A wracając do tego peceta i Xboxa, to <laughs> lubię właściwie to takie ciekawe porównanie, bo akurat z tych wszystkich urządzeń, które Microsoft nazywa Xboxem, to P C ma akurat dużo wspólnego z Xboxem, bo oczywiście to jest urządzenie Windowsowe jedno i drugie. Dużo gier, które zakupisz na przykład na Xboxie, możesz grać później na P C dzięki programowi Play Anywhere, czyli płacisz za, je, za grę raz i ta gra działa zarówno z, na Xboxie dzięki Xbox Store, jak i na P C dzięki Microsoft Store. Oczywiście nie mówimy o grach ze Steama, chociaż są ploty, że podobno Game Pass ma być na Steamie, także akurat jeżeli to się stanie, to fajnie by było, ale tak jak mówię, to na razie plotki. A jeżeli chodzi o całe to Xboxowe doświadczenie na P C-cie, z roku na rok się polepsza ze względu na to, że tak jak mówię, biblioteka gier, w które, w które można grać zarówno na Xboxie i na P C-cie w tym samym czasie, albo kupując tylko raz, się powiększa, zwłaszcza w tym roku, naprawdę przełom, całkiem sporo tytułów jest takich, które właśnie działają na jednym i na drugim. Czyli nie są to bezpośrednie porty, za które trzeba dodatkowo płacić. E, oczywiście Xbox App, czyli aplikacja Xbox też się polepsza. E, rok, dwa lata temu gorzej to wyglądało, teraz całkiem, całkiem fajnie. E, coraz mniej problemów z tym akurat mam z tą aplikacją, dzięki temu e, no, te wszystkie gry fajnie, fajniej działają. E, Zresztą przypuszczam, że sam fakt, że coraz więcej gier na, na Game Passa wydaje, wychodzi na P C, to dzięki temu też ta biblioteka gier później, dzięki którym można grać tu i tu, się powiększa. Także to spowoduje też to, że coraz częściej korzystam z P C ta, jeżeli chodzi o, o ogrywanie tych gier, na przykład z Game Passa. Oczywiście fakt jest też taki, że no, te sprzęty pecetowe no, są mocniejsze, także lepsze, lepsza wydajność, lepsza grafika. Dodatkowo na P C dochodzi fakt, że posiadam monitor ten taki szeroki dwadzieścia, dwadzieścia jeden na dziewięć, czyli ten ultra wide on się chyba nazywa. Standardowe monitory są szesnaście na dziewięć, czyli mam trochę szerszą tutaj powierzchnię, także no gry lepiej wyglądają ogólnie, szczerze powiedziawszy, lekko zakrzywione, także fajnie się też to gra. Swojego Xboxa nie sprzedaję, także akurat jeżeli chodzi o takie te dramatyczne historie, gdzie już mam dość Xboxa, sprzedaję to, piece of shit, nie. E, nie, ja nie będę tutaj dramatyzował, akurat z Xboxa też często korzystam ze względu na to, że tam mimo wszystko też mam dużą bibliotekę gier, które zakupiłem w przeszłości na różnych wyprzedażach i tego typu rzeczy. Lubię do niektórych tych gier wracać. Nie wszystkie te gry mogę też ograć na pececie. Jeżeli to by się w przyszłości zmieniło, to może ja zmienię podejście do tego. E, Także akurat z tym nie ma problemu. E, Dużo gier lubię ogrywać raz na jakiś czas, sobie wracać do niektórych gier. Niektóre gry e, kupiłem lata temu i dalej jeszcze nie ograłem, także nie chciałbym tracić dostępu do tych gier, także akurat konsoli nie planuję się pozbywać. Zresztą czasami bywają też tytuły i to jest ciekawe, że pomimo tego całego, całej, cał-, ca-, całego tego sprzętu i, i, i specyfikacji lepszej na P C, to gry czasami działają lepiej na Xboxie albo na konsoli ogólnie, ze względu na to, na lepszą optymalizację. Tak, grafika czasami może być gorsza, ale na przykład jeżeli mam grać w grę, która ciągle się zacina, czy, em, na P C albo są ogólne jakieś problemy, czasami gra się nie chce odpalić. Niestety zdarzają się takie też sytuacje, no, zwłaszcza jeżeli chodzi o nowe tytuły, różnego rodzaju problemy czasami bywają na początku, to czasami faktycznie sobie lepiej ograć grę na Xboxie, a potem jak już po kilku patchach na P C były takie tytuły, em, w przeszłości. E, oczywiście no, gry kiepsko zoptymalizowane na konsoli też się zdarzają, także to nie jest tak, że to tylko przypadłość, e, peceta, e, komputera, ale dlatego, tak jak mówię, lubię mieć wybór i jak tu nie, do, nie działa albo kiepsko działa, to sobie można zawsze spróbować na innym sprzęcie. Także, e, dlatego <laughs> lubię ogólnie cały ten Xbox, e, ekosystem Xboxa, który Microsoft buduje. Em, e, już pomijając całą tą dramę, jeżeli chodzi o, o ekskluzywy albo brak ekskluzywów i tego typu rzeczy, e, mi ogólnie wystarczy sam fakt, że te gry mogę ogrywać na różnych sprzętach i sam fakt, że istnieje Game Pass, e, <clears throat> na które są wrzu-, wrzucane bardzo fajne gry, które ja, ja akurat lubię. Także mi to wystarczy, żeby, że tak powiedzieć, powiedzieć, żeby tak, aby tak powiedzieć, że tak powiem, tkwić w tym ekosystemie, bo po prostu cały ten ekosystem mi się podoba, prawda? E, I akurat tą, ten aspekt Xboxa, e, nie jako konsoli jako takiej, ale całego Xboxa mi się podoba, tak? No i, em, e, także To chyba tyle na temat, jeżeli chodzi o, o, o to na razie. A jeżeli chodzi o, o moje prze, przejście z Nvidia na A M D, no to się wahałem na początku, bo się zastanawiałem, czy przypadkiem nie kupić sobie R T X-a jakiegoś, może czterdzieści siedemdziesiąt Super albo coś. Tylko wszystko fajnie, <clears throat> tylko te karty są całkiem drogie, a ja właściwie za dwa tysiące dwieście złotych chyba, może nawet taniej, dwa tysiące sto chyba, jakoś na początku grudnia e, kupiłem nową, nowiuśką kartę i, i spraw-, sprawdza się bardzo dobrze. Co prawda z dwoma wiatrakami, nie trzema, e, ale działa cicho, nie ma z nią problemów. E, Właściwie cokolwiek na, tą, na tego komputera na razie wrzucę, nie, nie sprawia mi jakichś większych problemów. E, Także akurat tu jestem zadowolony. Jedynej rzeczy, która mi brakuje tutaj w tych kartach, to akurat jest D L S S. No i ja wiem, że D L S S to jest akurat technologia Nvidia, ale odnoszę się do upscalingu, jeżeli chodzi o machine learning. Co prawda można używać tego upscalingu od Intela, on się jakoś X, E, X E S S się nazywa, mi się wydaje. Z tym, że i powiem szczerze, że w niektórych grach nawet to nieźle działa. Ale to wszystko już wtedy zależy, dużo zależy od y, gry i od deweloperów, bo niestety niektóre tytuły y, tracą dużo klatek na sekundę, jeżeli się zacznie używać właśnie tego X E, X S E E od Intela, przynajmniej na kartach A M D, A F S, A F S R wtedy dużo lepiej działa, także jeżeli gra jest bardzo wymagająca, to czasami lepiej poświęcić tą jakość obrazu i przeżyć czasami jakieś tam artefakty i faktycznie zapuścić F S R na przykład, zwłaszcza trzy trzy dwa, bo F S R trzy dwa naprawdę nieźle wygląda, także tam nie ma jakichś tam wielkich problemów. Także trochę tęsknię za tym D L S S-em, bo akurat wsparcie od Nvidia jest duże, jeżeli chodzi o wiele gier, ale to nie jest jakaś tam straszna drama, a jednak wydajnościowo R X siedem tysięcy osiemset X T całkiem dobrze się sprawdza, sprawdza, sprawdza. W ogóle mam takie wrażenie, że wiele gier działa trochę płynniej nawet niż na tym moim starym R X, R T X trzydzieści siedemdziesiąt i nawet nie chodzi o płynność w sensie ilości klatek na sekundę, tylko mm, mam wrażenie, że jest mniej za, za, za takich przycinek, prawda, że gdzieś coś się ładuje albo gdzieś coś czasami e, <clears throat> jakby doczytuje albo coś w tym stylu, tak, tych tak zwanych stutters. Mo-, pewnie wynika to też z ilości ramu, no bo moja tamta stara <laughs> karta miała osiem gigabajtów ramu, e, i, i, e, no wiadomo, osiem a szesnaście to całkiem jest całkiem, całkiem spora różnica, także pewnie wynika to z dużej ilości ramu. E, także no, ja na razie jestem zadowolony. Mam nadzieję jeszcze, że niedługo A M D w końcu się ogarnie z tym, e, upscalingiem, jeżeli chodzi o sztuczną inteligencję, e, w oparciu o sztu-, o sztuczną inteligencję. A M D już to zapowiedziało. Mam nadzieję, że teraz na C S-ie coś będą na ten temat mówić. Em, mam taką nadzieję, zresztą, e, chyba planują zapowiedź teraz tych nowych kart i z tymi nowymi kartami ma właśnie nadejść ta nowa technologia. Oczywiście to będą nowe karty, to będzie R D N A, R D N A trzy, cztery, ja jestem na trójce, ale dużo tych technologii od A M D często jest później aplikowane do starszych technologii, także mam nadzieję, że tutaj też to się, e, wydarzy. E, także ja generalnie jestem zadowolony z tej, e, karty. Specyfikacje można coś sprawdzić na internecie. E, tam ta karta ma chyba trzydzieści siedem teraflopów, chociaż te teraflopy teraz to też się dziwnie z nimi zrobiło, bo dowalili tych teraflopów po-, w wielu tych kartach, podwoili ilość, em, tych shading units, ale nie compute units. Em, co tak naprawdę, no te teraflopy fajnie wyglądają na kartce, a w rzeczywistości, jeżeli chodzi o, o wydajność w grach, no kiepsko to, gorzej to już wygląda. Także akurat by, tym bym się bardzo tam nie ekscytował, co nie zmienia faktu, że na przykład jeżeli chodzi o wydajność w wielu grach pomiędzy na przykład R T X-em, e, trzydzieści siedemdziesiąt, który ja miałem, a teraz tą kartą, no to niektóre gry chodzą nawet do czterdziestu do pięćdziesięciu procent lepiej, także akurat, y, e, wzrost wydajności jest całkiem spory i no i fajnie się w nie gra. Oczywiście tutaj, jeżeli chodzi o mój komputer, m-, potrzebuję tam jeszcze chyba sobie w nowym roku wymienię procesor na trochę szybszy, e, i z większą ilością rdzeni. Mam w tej chwili, e, Intela dwunastej generacji, e, i pięć dwanaście czterysta F, to jest tam sze-, sześć rdzeni, dwanaście wątków. E, na razie wystarczy, ale tak, żeby dłużej chyba pograć, to mi się wydaje, że w przyszłym roku będę musiał trochę zupgrade'ować. Płytę główną na razie zostawię. Mam dysk S S D trzydzieści dwa gigabajtów ramu, co prawda na D D R cztery, ale myślę, że to nie ma jakichś na razie wielkich różnic, jeżeli chodzi o, o, o ten aspekt w grach, także na razie jestem zadowolony. Mój Xbox sprawuje się całkiem nieźle, szczerze powiedziawszy. Oczywiście śmieję się z tym Xboxem, ale no tak, no słuchajcie, Microsoft sam mówi, że właściwie teraz wszystkie te urządzenia, laptopy, Androidy, to, to też jest Xbox, nawet Samsung, telewizor Samsunga od, od Samsunga to teraz Xbox, wystarczy kontroler podłączyć przez Bluetooth w nowych telewizorach i grać dzięki streamowaniu. Dobrze, słuchajcie, to byłoby na tyle, jeżeli chodzi o ten film. Tak, chciałem przekazać Wam trochę informacji na temat, czego ja akurat używam i co mnie kręci, jeżeli chodzi o ten cały Xbox ecosystem, jak to Microsoft nazywa. Ja akurat jestem fanem, naprawdę. Ja wiem, że dużo osób rozpacza z powodu ekskluzywów, że Xbox nie będzie ekskluzy-, nie będzie miał ekskluzywów, albo z powodu spadającej sprzedaży Xboxa na świecie. A w Polsce to już w ogóle teraz Xboxa serii X w ogóle nigdzie nie można dostać. To, to już w ogóle jest ciekawa sytuacja. Zresztą zrobiłem film na ten temat parę dni temu, że możecie sobie go sprawdzić. E, ale tak jak mówię, no, dla mnie najważniejsze jest to, żeby moja biblioteka gier, którą, w którą zainwestowałem ileś tam pieniędzy przez lata, żeby mi tam nie przepadła. Jeżeli to będzie utrzymane, jeżeli ja też dużo z tych gier będę mógł później ograć na pececie, a pecety nigdy nie odejdą, tak na dobrą sprawę nie sądzę. Także myślę, że tutaj nic się złego nie stanie, a też uważam, że Xbox nie przestanie produkować konsol, nawet w dalekiej przyszłości. Zresztą może zrobię taki film na ten temat, dlaczego Xbox dalej będzie produkowany, bo tak szczerze powiedziawszy, Microsoft dalej będzie potrzebował jakiegoś sprzętu, jakichś chipów, do, żeby je zainstalować w, ty, w chmurze, czyli w tych serwerach, serwerowniach. No bo nie oszukujmy się, pecetowy sprzęt nie nadaje się aż tak bardzo do streamingu. Co prawda ja wiem, Nvidia to robi, ale to są bardziej, że tak powiem, o, e, <clears throat> oszczędne możliwości. E, są możliwości oszczędności. Dobrze, nie będę już teraz poruszał tego tematu. E, porozmawiamy na ten temat pewnie w następnym wideo. Dobrze, słuchajcie, to byłoby tyle. E, jutro Sylwester. Mam nadzieję, że będziecie się fajnie bawić. Ja jeszcze jutro rano pewnie... E, nie, jutro nie jest Sylwester, to dopiero za dwa dni. Także jutro pewnie też zrobię film. Także witam. E, dzięki bardzo za wsparcie. Trzymajcie się ciepło i widzimy się w następnym wideo. Cześć.